Serdecznie zapraszam wszystkich Państwa do odwiedzenia gminy Księżpol. Bogactwem naszej gminy są przede wszystkim wspaniali mieszkańcy, ale też przepiękne środowisko naturalne. Nasza gmina ciągle rozwija się, powstają nowe obiekty sportowe, powstaje nowa infrastruktura drogowa, kanalizacyjna. Moim zdaniem gmina Księżpol staje się nowoczesna, ale przede wszystkim gmina Księżpol jest gminą bezpieczną dla naszych mieszkańców.
W gminie Księżpol funkcjonują cztery szkoły podstawowe. W Księżpolu, w Majdanie Starym, w Korchowie Pierwszym i w Rakówce. Gmina Księżpol jest również organem prowadzącym dla publicznego przedszkola samorządowego w Markowiczach. W roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym trzecim dwa tysiące dwudziestym czwartym do naszych placówek oświatowych uczęszcza siedmiuset siedemdziesięciu pięciu uczniów. Gmina Księżpol posiada nowoczesną bazę dydaktyczną. To między innymi sala gimnastyczna przy Szkole Podstawowej w Korchowie Pierwszym oraz nowoczesne pełnowymiarowe boisko ze sztuczną murawą przy Szkole Podstawowej w Majdanie Starym. Środki na budowę tych obiektów w połowie zostały pozyskane z programu Sportowa Polska.
Gmina Księżpol położona jest w dolinie rzeki Tanew i w dolinie rzeki Złota Nitka. Są to tereny typowo rolnicze, gdzie uprawiane są ekologiczne owoce i warzywa. W każdym sołectwie powołana jest Ochotnicza Straż Pożarna, która dzięki bliskiej lokalizacji szybko reaguje na zdarzenia. Zagospodarowanie terenu przy remizie pozwala na odbywanie aktywności fizycznej dzieci i młodzieży. Mamy tutaj boisko sportowe, mamy tutaj plac zabaw oraz otwartą strefę aktywności. Dzięki zaangażowaniu i pracy Koła Gospodyń Wiejskich organizowane są pikniki, wydarzenia plenerowe i kulturalne. Mamy tutaj bardzo dobrą komunikację do szkół oraz wybudowane chodniki. Żyje nam się tutaj dobrze i bezpiecznie.
Miejscowość Majdan Stary jest integralną i piękną częścią naszej gminy. Z inicjatywy naszych mieszkańców oraz dobrej woli samorządu na czele z wójtem zostały ostatnio wykonane w naszej miejscowości szereg pożytecznych inwestycji. Został oddany do użytku Wiejski Dom Kultury, odnowiony budynek O S P. Został wybudowany unikatowy w skali województwa piękny stadion ze sztuczną murawą, a także od dziesiątków lat wyczekiwana przez mieszkańców droga gminna. Dumą i perełką naszej miejscowości jest nasz drewniany, zabytkowy kościół. Wszystkie te inwestycje służą poprawie życia naszych mieszkańców i wizerunkowi naszej miejscowości.
Gmina Księżpol w ostatnich latach dynamicznie się rozwija. Jako mieszkańca miejscowości Płusy cieszą mnie tutejsze inwestycje. Remiza O S P została odnowiona, wyposażona w klimatyzację oraz zaplecze gastronomiczne. Przy remizie powstała altana, plac zabaw dla dzieci z otwartą strefą aktywności, a na boisku do piłki nożnej została położona nowa nawierzchnia. Przy drodze powiatowej został już w całości wykonany chodnik, a przy drodze wojewódzkiej nowy trakt pieszo-rowerowy. Ostatnią inwestycją w naszej miejscowości jest plac rekreacyjny, na którym się znajdujemy. Mieszkańcy Płus oraz okolicznych miejscowości będą mogli korzystać z tyrolki, kortu do tenisa, placu zabaw dla dzieci oraz asfaltowego pump tracka. Przełamujemy więc stereotyp o nudnej i smutnej polskiej wsi. Moja miejscowość stała się przyjazna dla mieszkańców oraz gości.
Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich Państwa do odwiedzenia malowniczej gminy Księżpol.